A oto kolejny odcinek Zagrajmy w Diablo dwa. Nowa sesja nagraniowa. No i myślę, że dzisiaj już postaramy się zabić Duriela. To jest plan na dzisiaj.
Potrzebuję many.
Zobaczymy, jak to będzie szło w praktyce. Najpierw przyzwijmy całą ekipę. Daruję już sobie przyzywanie winorośli. Nie, niewiele ona zmienia, tak mi się przynajmniej wydaje. Ostatnio zwiedziliśmy jedną odnogę. No to teraz
Tego nie zaprojektował architekt.
czas na następne, może tutaj. Tak losowo sobie wybrałem. Przypominam, players eight, bez przedmiotów zakładanych. Cestus. Dwa gniazda. Widzę, że ostatnio jak skończyłem odcinek, to równo z poziomem. Cały poziomik. Mamy poziom dwudziesty piąty. O, karaconowa zbroja, fajnie. Najemnik, co ty masz? Ja myślę, że taką karaconoweczkę możemy ci tutaj dać. Pierścieniową zbroję też mogę wziąć na sprzedaż. No i co? To, to jest bardzo przyjemna odnoga, to znaczy no nie ma takich jakichś zawijasów, żeby jakieś nasze jednostki się blokowały. Więc no to, to jest zaleta na pewno tej odnogi. No tutaj może wyciągnijmy ich, żeby też psy mogły trochę powalczyć. Bo kruki widzę, że się skończyły. Trzeba przywołać. Topazik pewnie, że weźmiemy. Słowo identyfikacji też mogę wziąć w sumie. Może się na, znajdzie coś do zidentyfikowania. Klan piekieł. Iglica błyskawic. No zobaczymy, czy tutaj znajdziemy demonologa. No dobra, może nie będę tam do środka wbijać. Niech tutaj najpierw trochę wyczyszczą kruki. Tą ekipę całą i potem wbiję się do środeczka. No myślę, że już mogę wbijać. O, może jeszcze wezmę ten pierścionek. A, bo to jest boss w ogóle. No super, boss to zawsze dodatkowy expik, więc jestem za. A możemy tą skrzynię w sumie, nie zauważyłem jej. E, kruki, co jest?
No jedziemy, jedziemy z tym bossem. No widzicie, to już players osiem, kurczę, taki boss, zobaczcie, nawet ten zwykły sługa wytrzymały już jest ogólnie. Ten boss nawet jakoś schodzi, ale tamten sługa to powiedziałbym, że był bardzo wytrzymały. Takie przynajmniej było moje wrażenie. E, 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 bez takich. No. To co, pierścionek? osiem do zdrowia. Śmieszne. I co to jest? Maksymalna wytrzymałość. To raczej słabe. Nie ma to zbyt wielkiej wartości, tak mi się wydaje. Dobra, i to widzę, że to już będzie to właściwa odnoga, więc mamy szczęście. Mamy szczęście, że szybko udało się znaleźć, bo to dopiero druga nasza odnoga i już znaleźliśmy demonologa. No, zadanie dla widza. Jaka jest wartość oczekiwana? Jaka jest wartość oczekiwana znalezienia demonologa? Dobra, wywalę jakieś klucze i wezmę tą kolczugę.
Jestem przeciążony.
Kolczugę na sprzedaż można wziąć. Zwłaszcza, że zaraz będzie punkt nawigacyjny, to w sumie możemy też wrócić. Tu może być to potencjalnie groźne miejsce, w sensie demonolog może... Ej, zaraz, jakie? Czy to najemnik dostanie? Może być potencjalnie groźne miejsce, jakby mnie tutaj troszkę tymi swoimi zimnem przycisnął. Dlatego wbiję tutaj od razu, żeby się skupił na innych tych. Dobra, duży talizman, kryształowy mieczyk.
W końcu mogę opuścić ten szpartały.
Hmm, no fajnie byłoby to wziąć w sumie. Ej, bardzo dobry talizman. Dobra. No właśnie, jaki ten? Ej, co to za zbugowana gierka jest, jejku. Dobra, kwadrat. Możemy wrócić, bo mam dużo ekwipunku.
Musi, mam. Dobrze cię widzieć.
Musisz się spieszyć. Nie wiem, czy tak mówię, ale mógłby tak mówić. Dobra, to dwa tysiące słabo. siedem tysięcy trochę lepiej. No i to słabe. No tu widzę, że znowu gromadzą się kamyczki. No i pięknie, kamyczków nigdy za dużo. Patrzcie, drugie tyle deponuję do skrytki. Nawet minimalnie więcej. No dobra, i tutaj ruszamy już w kierunku Duriela. No to tak. Ogólnie to ja nie wiem, gdzie są te grobowce. Jakoś nigdy nie starałem się tego zapamiętać. Dlatego po prostu będę sobie szedł tutaj od prawej strony. Na przykład.
Kruki. I będę kruki przyzywać. Misiek. Kruk. Miśki fajne ogólnie. Tak sobie myślę, że taki nekromanta pod przywołania to w sumie też miałby dosyć łatwo. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, co tutaj mamy? No nie, no tu jest kółko z księżycem. To na pewno nie tu. Zobaczmy jeszcze dalej. A, tu już koniec, no dobra. Właśnie też nigdy nie potrafię tego ocenić, czy to jest już ostatni grobowiec, czy jeszcze nie. To zawsze idę tak, wiecie, do końca sprawdzić, upewnić się. Tutaj mamy trójkąt. Trójkąt to też nie. Jakieś zwłoki, pierścionek można wziąć na sprzedaż. Pazury to raczej nie są zbyt wartościowe. Dobra, gdzie są przeciwnicy i dlaczego tak mało? Tu jest jodełka. Albo wiecie, to, to jest ten. Yy, mi, mi to się trochę kojarzy z poleceniem do wczytywania albo do wypisywania. Na przykład w C plus plusie. Cinem. Albo coutem. To taka dygresja. Niezwiązana z tematem odcinka, którym tematem dzisiejszym jest Duriel. To jest nasz. W sumie może bym jeszcze doekspił ten poziom cały. Bo wiecie, mógłbym jakiś taki fałszywy grobowiec sobie obejść, bo tak to znajdę tego Duriela. Ja ogólnie nie lubię chodzić po tych grobowcach. Zobaczymy, jak to wyjdzie z doświadczeniem. Podejmie się wtedy decyzję. Dobra, tu warto byłoby tego ziomka skasować. Od razu boss. No i to z kamienną skórą. Dosyć problematyczny, bo patrzcie, kruki go tu biją, a on się trzyma nieźle, nie? Także no, mocny dosyć ogólnie. Ale też jest skupiony na jakimś rzucaniu tych swoich gwiazdek, więc... czy tych pocisków, więc nie wskrzesza za bardzo. To był boss, więc teoretycznie nie ma pewności, że tu mu te, te, te puste istoty będą występować. Bo to tak jak mamy już doświadczenia z tym, mam wrażenie coraz większe, że są dolosowywane właśnie jednostki, o właśnie ich nie będzie. Bo to jest trzeci typ istot na tej lokacji. Więc ich nie będzie. Mumii nie będzie. Pustych istot. Będą właśnie to, wcielenie. Jak to zawsze się nazywało wcielenie? Zjawa, no właśnie. Tak myślałem, że to się nazywało jakoś normalnie, a nie jakieś wcielenie.
Ej, to w sumie co? Talizman wypadł? Tak, no to mogę go od razu zidentyfikować. sześć do zdrowia. Nie no, to za słabe jest do sprzedania. Wcielenie. Wcielenie to mi się kojarzy, że w trzecim akcie mogło się nazywać. Nie, tam mroczne kształty to były? Te w tych kazamatach, tak. Nie, nie w kazamatach, tylko w podziemiach łupieżców. Jak to się tam nazywało? To też były takie jakieś nieoczywiste nazwy, tak bym powiedział. A przynajmniej tak to zapamiętałem. Czy tam jakieś mroczne kształty, czy jakieś, jakoś tak. Zobaczymy, jak pójdzie nam sytuacja z Durielem. Myślę, że z Durielem nie powinno być większych problemów ogólnie. Właśnie manę mogę zbierać w sumie, jak będziemy się zbliżamy do Duriela. W sumie zabicie Duriela to byłby dobry moment na zakończenie odcinka. Bo potem to nie wiadomo, jak tam z tymi teleportami w tym trzecim akcie, gdzie to i jak to tam znaleźć. A to, żeby odcinek nie był zbyt krótki, to mógłbym pochodzić po tych dodatkowych grobowcach. Hmm. Zobaczymy. Dobra, wbijamy do środka całą ekipą i kasujemy tą, to towarzycho. Ważne, żeby kruki były i to wystarczy. osiemdziesiąt, sto trzynaście, poziom szesnasty. No, trzeba będzie pomyśleć, w co będziemy dawać punkty, jak już wymaksujemy kruki, a to już niebawem. Chyba w niedźwiedzia w sumie. Grizzly tutaj zwiększa obrażenia, więc jak najbardziej w porządku. I tutaj też zwiększa obrażenia. No, myślę, że Grizzly wygrał tą klasyfikację. Dobra, i tutaj zamknięty, zamknięty lokacja, nie ma tu przejścia dalej. Mogę sobie w czasie, kiedy cała ekipa będzie pokonywać to, to ja mogę sobie urny porozbijać. Patrzcie, runka L, cisowa różdżka, pierścionek gdzieś słyszałem, diament, no nieźle. Dobra, to teraz tutaj sprawdźmy to pomieszczenie obok. Znaczy tutaj to na pewno nie będzie, ale pytanie, czy jest jakieś przejście dalej stąd. No i nie ma żadnego nowego przejścia. No to co, może teraz tutaj na wprost sobie pójdziemy. Czekajcie, ja coś wziąłem do ręki, jest zakaz. Hmm? I co tutaj? Dużo duchów. Dużo wcieleń. Bardzo dużo. Dobrze, że nie ma takich wskrzeszaczy. Bo oni mogą wskrzeszać te duchy ogólnie. No zawsze to by było jakieś, jakieś jednostki, a tak to ich... O, tu jeszcze zakonserwowane trupy, wow. Pomóżcie temu wilkowi tutaj, bo on tutaj sam sobie może nie poradzić. Już jest dosyć słaby jak na ten etap rozgrywki.
Ale na razie nic nie ginie. Widać, że ta aura najemnika też trochę na pewno pomaga. <clears throat> No, dużo oślepionych jest ogólnie tych duchów, widzę. Przez kruki. No, to trochę potrwa. Jeszcze muszą trochę tutaj pobić. Pierścionek słyszałem. Możemy sobie od razu zidentyfikować jakiś pierścionek. W sumie powinienem ten talizman zidentyfikować. pięć do zdrowia, nawet niezły. To nie jest takie złe, bo u nas jak korzystamy jeszcze z tego duszka, no to to pięć do zdrowia to jest tak naprawdę trochę więcej, tak? Takiego realnego zdrowia. Tu jest paru do zabicia. Dawać ich tam. Pierścionek, tak. Duszący gaz, pewnie. Tutaj w wejściu. Walka w wejściu, taki motyw taktyczny. A tu już sobie wejdę do środka. Uuu. Nie no, warto byłoby chyba wziąć, no jednak ten pierścionek. Pierścionek jest stosunkowo drogi, tak jak już mówiłem to wielokrotnie. O, to ja ściągnę tych. Niech oni tam walczą, a ja tutaj te, tych ściągnę. Tam jeszcze widziałem panów guli, też ich zabijemy. Są tu jakieś coś do otworzenia? Jakieś, o, urny? Jest skrzynka z runą Elt i kosturem i w ogóle wybuchową miksturą. Ajaj. Myślę, że to w sumie dobry moment, żeby wrócić do miasta. No i wracamy. Sprzedamy złom.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
pięć tysięcy. Tam jeden był za dziesięć tysięcy, to dużo dosyć. Chyba żadnej mikstury jeszcze nie wypiłem w tym odcinku. Wow, kończy, kończy mi się miejsce na kamyczki. Nie no, to, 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 to jakieś nieporozumienie. Na szybko zróbmy jakieś miejsce. Okej, styknie. Dobra, weźmy też to. Bo myślę, że już możemy dojść do Duriela nawet. A jak nie, no to trudno. To wrócę sobie razem z tym. Trzy paski do następnego poziomu. Czy to się uda, żeby zdobyć tu jeszcze poziom? No, zależy jak szybko znajdziemy Duriela, no. Ale ogólnie myślę, że jest to jak najbardziej realne. Dwóch bossów byśmy znaleźli na przykład, to by znacznie przyspieszyło i byłoby już blisko. Może teraz na północ sobie pójdziemy. Tam w górę.
Okej. Czy tu w prawo może? Wbijamy tutaj na pełnej. I co my tu mamy? Kilka duchów. Jakiś panowie guli, nic ciekawego ogólnie. No dobra, zwój identyfikacji mogę wziąć jakiś w sumie. Wiecie, czuję się dosyć bezpiecznie, mam tak dużo życia, że w sumie to nie wiem, czy coś może mi tutaj zagrozić. Dobra, pójdziemy tutaj, bo może ten poziom byłoby fajnie doekspić jednak. Tu też trochę to potrwa, widzę, że jeszcze z góry przychodzą, tutaj jest ich dużo. Nawet jeden bar możemy wbić tutaj do końca, myślę. Tu dużo jednostek jest. No, myślę, że spokojnie. Jeszcze schodzą. I w sumie tam to wygląda, jakby tam mogło być nawet Duriel. Takie pod, podnoszenie, takie schodki. Dobra, tutaj trochę kruków przyzwę. No, jest tam jeszcze trochę tych jednostek. Tu jest ten Duriel? Nie. Nie ma tutaj Duriela. Zbejtowali mnie tak trochę. A najemnik, co ty masz? A, ty masz ten berdysz, tak? Hełmik i kolczugę. Berdysz, no. Zastanawiam się też, czy nie wziąć najemnika z trzeciego aktu. Ten najemnik z trzeciego aktu byłby bardzo w porządku, jeżeli chodzi o obrażenia elementarne, jako takie źródło innego typu obrażeń, to by się spisał super. Na przykład ten od ognia. Chociaż mógłbym tego od błyskawic przetestować, bo nigdy go nie brałem. Co innego, wiecie, w tej wersji starej, nie w Resurrected, no to ten najemnik z trzeciego aktu to on był totalnie beznadziejny. Tylko najemnik z drugiego aktu miał jakiś sens. Może ten barbarzyńca czy ta łuczniczka w jakichś takich sytuacjach specyficznych. Ale tak ogólnie no to ten najemnik z drugiego aktu no to był zawsze zdecydowanie najlepszy. Najbardziej uniwersalny, zawsze najbardziej pasował. O kurczę, ale ekipa. Zastanawiam się, czy nie sprawdzić tego najemnika właśnie z trzeciego aktu, tego z błyskawicami na przykład. Może tak zrobimy w sumie tak dla rozwoju w serii. O, wielki talizman.
Nie uniosę się więcej.
Zobaczmy wielki talizman. osiem do skuteczności ataku. No nie, no sorry, ale no nie. Fajnie byłoby ten poziom dobić. Mam nadzieję, jak go nie dobijemy, no to ja dochodzę tutaj po tej okolicy i zdobędziemy ten poziom. Zwłaszcza, że tu może być. Chodźmy tutaj.
Tu paru jest, ale to wszystko za mało. Pierścionek bitewny, kostur. Też fajnie byłoby to wziąć. Dobra, sprawdźmy, czy tutaj jest to przejście, bo jak nie, to potem nie chcę wracać na marne. Tak, no tutaj jest. Dobra, to załatwmy tych, może... No w sumie nawet sporo jednostek, może wystarczy, co? No kto wie, bo myślę, że może wystarczyć nawet. Poroże, zobaczyłbym sobie z ciekawości. Ej, patrzcie. To poroże daje w sumie plus sześć do umiejętności różnych. Dziki szał, szczelina i dębowy mędrzec. To jest nawet niezłe, bo szczelina i dębowy mędrzec to są takie dla druida elementalisty nawet spoko, nie? Dobra, chodźmy dobić ten poziom. Niewiele brakuje. Myślę, że tutaj znajdziemy odpowiednią liczbę przeciwników. O, tu jest jeden. O, ale trzęsie. Miota. No, w sumie nie wiem, czy tu wystarczy tych przeciwników. Odporność na truciznę. Nie, no tam jest jeszcze jakiś dwóch. Jeden? Dwóch. Nie, jeden. Dwóch. Dwóch, dwóch. Dziewięć do skuteczności. Dobra, poziom. Tutaj wiadomik sto. A tutaj to. Kruki, obrażenia dziewięćdziesiąt sześć, sto trzydzieści jeden. Potężne. Potężne kruki. Ej, unikatowy pierścień, no.
Nie uniosę już nic więcej.
Jak myślicie? Czy to jest kamień Jordana? No prawdopodobnie nie.
Nie uniosę już nic więcej.
Ja obstawię sobie uzdrowienie Manalda.
Jestem przeciążony.
Dobra, to co? Wbijamy. Przewiduję, że to będzie relatywnie łatwa walka. Patrzcie, jak to życie mu schodzi, widzicie? Jejku, on schodzi, aż miło popatrzeć. Trochę, e, bo ja miałem wilki wskrzeszać, a nie wskrzeszam wilków, tylko roślinę. Roślinka w sumie też może być do tankowania. Ważne, że duszek jest i się tutaj trzyma. Duszka też łatwo wskrzesić po prostu w innym miejscu, więc w zasadzie mówię, Duriel łatwy dla takiej postaci. Już ginie, patrzcie, już jest na wykończeniu. No i co my tu mamy? Napierśnik można by sprawdzić, to na pewno wywalamy. No dobra, patrzcie. Nagel, a jednak. Ktoś tam pewnie trafił, bo jednak Nagel wydaje się znacznie bardziej popularny. Tak intuicyjnie, bo nic na ten temat nie wiem w sumie.
No dobra. Czyli akt drugi mamy zakończony w zasadzie. Jeszcze tutaj tylko formalności.
Dziękuję.
Tyrael. Ostatnio jak grałem sobie ten w Herosy Olden Erę, to już od jakiegoś czasu są na kanale, to to w sumie jest sporo później.
Jeszcze cię znajdę. Ty wiesz?
Już. No to właśnie ten Tyrael to mi się kojarzył z jedną z jednostką stamtąd. Albo na odwrót bardziej powinienem powiedzieć, że, e, że jedna jednostka stamtąd, tylko nie pamiętam nazwy, właśnie przypominała mi trochę Tyraela.
Wi. Powio. Miłego dnia.
To chyba Archanioły były podobne, czy tam te Serafiny, czy, czy jak to się tam nazywała ta wersja, ta ulepszona. Tak samo był też chyba Strażnik czegoś tam. No to on też był dosyć podobny, mam wrażenie, do tego Tyraela. Meshif, co tam u ciebie dobrego?
Dobrego dnia! Witam cię.
E, no dobra, zobaczmy. Zadanie wykonane. Tutaj mamy do, do, do zrobienia.
Witam.
Hmm, no będzie można coś tam nasycić. Pytanie co? Ale słabe. No, no nagel, no nagel, no co ja poradzę, nagel. Myślę, że nie ma sensu już, już jeszcze już wychodzić w pole. Może zrobimy jakiś drobny porządek w skrzynce, może, o, może na hazard jakiś pójdziemy, co? Dobra, na szybko mogę stransmutować to. Będzie zawsze trochę więcej miejsca na przyszłość. Dobra, może jakiś hazardzik, co byśmy kupili? Coś dla najemnika. Może jakieś włócznie, czy takie, tego typu rzeczy. Dobra, to chodźmy. pięćdziesiąt tysięcy mamy w pasie. Trochę jeszcze mamy zapasu. Właśnie, może warto przejrzeć... Hmm. Dobra, hazard. Berdysz. Właśnie chyba nie berdysz. Wolałbym coś innego chyba. To, to, to jest to z Pisa, tak? A to chyba to Korseka jest najlepsza z tego wszystkiego. Spetum, Korseka. siedemnaście, no to to jest to słabe, to to Spetum jest lepsze, tak? Spetum, zdecydowanie. Oj, Spetum zdecydowanie. Dobra, to tylko Spetum. Co my tu mamy? Odporność, no nic ciekawego. Jakieś, wiecie, zwiększone obrażenia by się przydały. Może... Nie wymagajmy za dużo, no ale popatrzcie na to. Piękna sprawa, widzicie to? Szybkość ataku prawie pięćdziesiąt procent, no to jest fajne. Zachowamy to. To nie jest fajne.
No nie, no to, to nie jest dobre. Dobra, ostatnie dwie jeszcze kupię. No to jest gorsze od tego, co nam wylosowało. No dobra, popatrzmy. Tutaj jest sto czterdzieści suma, a tutaj jest sto siedemdziesiąt jeden. Także no, wydaje się, że wybór jest oczywisty. Możemy jeszcze zajrzeć do Ashery. Może Ashera ma jakieś nakrycie głowy, coś lepsze trochę. Bo to, to jest przeciętne.
Witaj.
Handel. Ej, właśnie, co ja robię? Przecież chciałem zmienić najemnika. Totalnie mi odwaliło. No, wygląda to, że wydałem kasę na marne, no bo chcę zmienić najemnika na tego...
Witaj.
Na tego, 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 o tego. No, na tego chcę zmienić zdecydowanie. No, więc zrobimy test tego najemnika. Nie będzie aury leczącej. No to wygląda to, że wydałem na marne trochę pieniędzy. Jeżeli chodzi o broń, no to mogę mu jakąś tarczę kupić, taką z lepszym blokiem, na przykład tą. A z miecza to niech on i tak nie, nie uderza, więc no tam wszystko jedno. sto dwadzieścia cztery punkty obrażeń. No to jest wa- ważne, nie? To pole statyczne. Przy okazji jakichś bossów, no to to ma duże znaczenie. Zobaczmy jeszcze tutaj, czy tu jakiegoś hełmu nie ma. Oj, takie przeciętne. No dobra, no to ja myślę, że tutaj sobie zakończymy odcinek. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.